Witam wszystkich. Dzisiaj na warsztat bierzemy sobie piłę Partner trzysta pięćdziesiąt, także produkowany w Stanach. Także nie jest to ten partner, który jest w tej chwili spotykany w marketach. Miałem takich partnerków już kilka. Ten do niedawna jeszcze był sprawny. Rozbierzemy go dzisiaj na części pierwsze. Omówimy sobie podstawowe, te najważniejsze elementy. Zobaczycie, że to nic nie jest tutaj skomplikowanego, trudnego. Górną osłonę sobie ściągniemy. Jak widać, filtr powietrza. Bardzo istotna, bardzo istotna rzecz w każdej pile. Pamiętajcie, żeby o to dbać, bo, bo są to rzeczy, które mają duży wpływ na potem żywotność takiej, takiej piły, jak i, jak i ym, tak samo jak i paliwo, które mieszanka w zależności jaka jest robiona. Tutaj producent zaleca mieszankę jeden do czterdziestu. Ja już mam sznurek, używam sznurka z szarpaka. Nadaje się do tego. No jego w tym miejscu dość sporo, bo im większą powierzchnię on tłoka nam pokryje, tym, tym lepiej ten cały ciężar, ten opór będzie rozprowadzony. Wykorzystuję do tego celu taki zrobiony przez siebie klucz. I teraz yy, bardzo ważną rzeczą jest to, że gwint na kole, gwint tutaj na, na wale sprzęgła jest lewym gwintem i chcąc odkręcić ten gwint, tutaj akuratnie jest to zaznaczone strzałką. Jest to oznaczone strzałką, więc widzimy, w którą stronę powinniśmy odkręcać. Zdarzają się sprzęgła bez oznaczenia, ale zasada jest w każdym pile taka sama, czyli odkręcanie tegoż sprzęgła jest zawsze w kierunku tak jak Ruch wskazówek zegara. Wyjmę to wszystko, żeby pokazać, z czego się składa sprzęgło. Ciężarek, podkładka, która może być czy w tą stronę, czy w tą stronę, jest to obojętne. Następnie kosz, ten sprzęgłowy, zębatka pływająca, która wchodzi tutaj w to miejsce. Warto sobie zobaczyć, jak ona wygląda. I bardzo też ważna rzecz, to jest łożysko igiełkowe. Znajduje się ono wewnątrz kosza i następnie wykręcam sobie pompkę oleju. Podważamy sobie delikatnie, żeby nic tu nie, nie pourywać i wyciągamy. Tak, tak wygląda pompka oleju. Tutaj za pośrednictwem ślimaka na wale przenoszony jest napęd na ten tutaj, na tą tutaj zębatkę i zasysany jest olej z jednej strony i wypychany drugą stroną, drugą dziurką na, na prowadnicę już. Dobra, tyle wystarczy. Jak widać, tą część mamy zdemontowaną. Tu możemy sobie ściągnąć z tego trzpienia od zbiornika oleju jeszcze tą uszczelkę, kawałek wężyka, przeglądnąć, czy gdzieś nie jest pęknięty. No wiadomo, różnie to, to bywa. Jeśli jest w porządku, to możemy go tu z powrotem sobie założyć i tak jak był. O. Natomiast dalej lecimy sobie z drugą stroną. Koło magnesowe odkręcamy już, czy śrubę odkręcamy w sposób już taki tradycyjny. To jest prawy gwint. Nakrętka ściągnięta. Tu się znajduje jeszcze podkładka, którą odkładamy też na bok. Nie zapomnijcie potem o niej, bo będzie bardzo ważna. Natomiast, żeby ściągnąć to koło, to tak jak pokazywałem to w innym materiale związanym z kosą, z silnikiem kosy spalinowej. Ja nakręcam sobie troszeczkę taką nakrętkę, nie za dużo, ale żeby w tych parę zwoi tutaj było nakręcone, żeby nie, nie popsuć tego gwintu. O. Tak to wygląda. Biorę sobie młotek gumowy, najlepiej do takich zadań, i trzymając za koło magnesowe dość mocno, tak mocno, żeby można było korpus całej piły podnieść, uderzam. Zbijamy to koło. <clears throat> Kiedy koło nam zejdzie, możemy ocenić właśnie stan, stan klina. Ja to koło odkładam. Mamy tu dostęp teraz w tej chwili do uszczelniaczy, do, do całego wału, który tu widzimy. I przystępujemy do <clears throat> wykręcenia, do wykręcenia cylindra z całą tutaj miską korbową. W tej pile jest to te cztery śruby umiejscowione tu od spodu. Bardzo łatwy dostęp do tego, żeby to odkręcić. Oczywiście one mi teraz się wykręcają dość lekko, bo już je rozkręcałem. Nie nagrał mi się część filmu, więc robię taki, taką małą powtórkę i przez to też muszę to wykręcić. Szpilki sobie odkręcamy. Teraz wyciągamy sobie całą tą część. Oczywiście tu jest przymocowany amortyzator do rękojeści, więc trzeba go też wykręcić wcześniej. Ja już to zrobiłem. Wyciągamy wszystko. Wyciągając, wyciągnie wam się wszystko razem, bo to będzie sklejone na silikonie prawdopodobnie. I tu widać, tu widać resztki silikonu. Tak wygląda cały silnik. Tłok z cylindrem był tu już kiedyś wymieniany. Nie wymieniłem, nie, nie wymieniłem tylko łożysk i uszczelniaczy i tym samym, i tym samym popełniłem błąd, który teraz kosztuje mnie dodatkową pracę. Tak wygląda cała misa korbowa. Ta część to jest miska korbowa. O. Tak wygląda misa korbowa. Cylinder. Możemy sobie to wszystko tutaj wyciągnąć, pooglądać, jak to w środku wygląda. Tutaj nie ma żadnej skazy, bo jak mówię, jest to nowa część, która pochodziła dosłownie pięć minut i zaczęły się problemy właśnie ze szczelnością. Także tutaj to, co widać Tu mamy cały układ korbowo-tłokowy, wał, łożyska z uszczelniaczami. Ta sprężynka to jest napęd pompy oleju, nasz tłok, pierścienie. Oryginalny tłoczek miał tylko jeden pierścień, nie dwa, to jest yy, zamiennik chiński, yy, jeden z tańszych, taki po prostu na próbę i będziemy widzieć, jak to się sprawuje. Tutaj na, na wale nie obserwuję żadnych luzów. Wał jest prosty. Oczywiście wymienimy tylko łożyska i będziemy to skręcać wszystko z powrotem. Co jeszcze? Wiadomo, uszczelka ląduje w pudle. Podstawa gaźnika. Ważna jest szczelność pomiędzy tu elementami tej podstawy a cylindrem. Ważne, przy takim rozbieraniu piły na części pierwsze bardzo ważne jest to, żeby też to wykręcić, zobaczyć pod spód, co się dzieje, czy jest to szczelne, czy nie ma żadnych problemów. Tu znajduje się przewód impulsowy. Drożność tego przewodu, jak widać, tu jest, tu jest otwór w cylindrze. Służy to do, do przeprowadzenia ciśnienia, które jest potrzebne w gaźniku, by membrana mogła zasysać paliwo. Inną sprawą jest jeszcze cały karter, który powinniśmy sobie dokładnie przeglądnąć przy takiej rozbiórce. A po pierwsze to no ten karter był już myty, także ona tutaj nie jest specjalnie jakaś tam brudna, oprócz tego, że jest zalana paliwem. I ja się z wami na razie żegnam. Także do zobaczenia, na razie, cześć, hej.